Minusy bycia YouTuberem, o których nikt nie mówi. Słuchajcie, wszyscy, szczególnie, może nie wszyscy, ale szczególnie ci młodsi widzowie albo generalnie młodsi ludzie uważają, że bycie YouTuberem to jest w ogóle raj na ziemi, najlepsze, co można robić w życiu. To jest jakby zawód, praca, która w ogóle nie ma żadnych minusów i praktycznie to nie jest praca, tylko zabawa i bycie milionerem. Niestety jest to dalekie od prawdy i opowiem Wam trochę o minusach bycia YouTuberem na przykładzie swoim, ale też ludzi, których znam, bo znam bardzo wielu innych YouTuberów. I zapewniam Was, że bycie YouTuberem ma swoje minusy i jest ich całkiem sporo. Zacznijmy od pewnej ciekawej statystyki. 80% młodych ludzi chce być YouTuberami. Jest to ich zawód marzeń. Wiecie, jak kiedyś ludzie chcieli być, nie wiem, marynarzami, lekarzami, artystami, gwiazdami filmowymi, piosenkarzami, może astronautami. Były najróżniejsze zawody. Teraz to się tak zmieniło, że nikt tego nie chce robić. Każde młode dziecko, <laughs> jeżeli to ma w ogóle sens, co powiedziałem, chce być youtuberem. To jest najlepsze, co może być. Jak kiedyś podjechałem po mamę, która pracuje w szkole samochodem, żeby ją odebrać z tej szkoły, to się cała szkoła zleciała do mnie, bo każdy chciał zobaczyć youtubera, bo wow, o, YouTube, YouTube, YouTube. No prawda jest taka, że jest to bardzo ciężki kawałek chleba, bardzo ciężko się przebić, bardzo ciężko się utrzymać. Pieniądze nie są aż tak dobre, jak wam się wydaje, bo żeby w ogóle wybić się na YouTubie, to trzeba być w jakimś 1% ludzi, którzy próbowali, a im się jednak nie udało. A żeby być bogatym, takim bogatym, bogatym, to trzeba być jeszcze w 1% z tego 1%. I to wygląda podobnie jak w przypadku bycia muzykiem czy aktorem. Jest cała masa muzyków, którzy są świetni, ale nie udało im się przebić i na przykład grają na fortepianie w jakimś barze albo grają na gitarze do kotleta w jakiejś restauracji. Tak samo z aktorami. Jest cała masa ludzi, którzy całe życie myśleli, znaczy marzyli o byciu aktorem i skończyło się to tak, że mieli kilka jakichś epizodów drugo-, trzecio-, czwartoplanowych albo byli statystami w jakimś serialu i tak naprawdę niewiele z tego wyszło. A naprawdę dawali z siebie wszystko, są bardzo dobrzy w tym, co robią i po prostu zabrakło szczęścia. Jest bardzo duża konkurencja w byciu youtuberem, każdy by chciał być youtuberem i naprawdę ciężko się przebić. A jak się już przebijesz, to nie zarabiasz automatycznie milionów, tylko zarabiasz jakąś taką No jest zwykłą pensję tak naprawdę. Zobaczcie, większość osób w Polsce za 1 milion wyświetleń dostanie $1000. To jest teraz 4,5 tysiąca złotych, od których trzeba jeszcze zapłacić podatki. A milion wyświetleń, jak sami sobie pewnie potraficie wyobrazić, to jest bardzo dużo. <laughs> Więc ile takich milionów musicie mieć, żeby zarobić ogromne pieniądze? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Oczywiście są do tego jeszcze współprace z markami, filmy sponsorowane, ale te filmy nie są cały czas, co miesiąc i takie stawki za te filmy to też jest parę tysięcy złotych. Więc taki przykładowy youtuber, który ma milion wyświetleń w danym miesiącu, zarobi te 4,5 tysiąca złotych i nawet dostanie jakiś film sponsorowany, za który zarobi kolejne 4 tysiące złotych. Jest to 8,5 tysiąca złotych, powiedzmy, minus podatki, minus wydatki, które musiał ponieść. Oczywiście ta osoba musi mieć kamerę, jakieś nie wiadomo co. Czy to naprawdę jest tak dużo pieniędzy? Druga sprawa. Pieniądze pieniędzmi, ale jak ogromną presję psychiczną ponosi taka osoba? Wiecie, ile osób z moich znajomych, bliższych lub dalszych, albo takich zupełnie dalszych, osoby, które trochę tam znam, ale nawet nie traktuję jako swoich prawdziwych znajomych, chcieli być youtuberami, bo zobaczyli, że mi się udało, mam ten kanał i czemu też by nie spróbować, prawda? Z tych osób, a wiele próbowało, większość nie odważyła się nawet wstawić filmu na YouTube'a, ponieważ bali się krytyki. Bali się, że zostaną wyśmiani, bali się, że ktoś ich zhejtuje, że wyjdą na głupków, że będą źle wyglądali przed kamerą. Później część osób jednak zdecydowała się coś wstawić, ale zobaczyli parę złych komentarzy, no nawet jeden zły komentarz i usunęli film. Miałem takiego kolegę, który tak zrobił. Po prostu tak go to zjadło psychicznie, że nie był w stanie nawet nie usunąć tego filmu, bo był jakiś zły komentarz. Trzecia sprawa to jest to, że żeby w ogóle się wybić, to trzeba wstawiać i wstawiać i wstawiać te filmy przez bardzo długi czas, nie mając z tego absolutnie nic. Wstawiają filmy i tego nikt nie ogląda. Nikt. A jeżeli ogląda, to jeszcze może powiedzieć, że jest ten film słaby, że jest do niczego i że w ogóle przestań nagrywać. I trzeba się liczyć, trzeba znosić te wszystkie hejty, ten brak sukcesu, to walenie głową o ścianę ciągłe. I to jest naprawdę mega ciężkie psychicznie, zaufajcie mi. Wiecie, ilu youtuberów nawet ma jakichś terapeutów i tak dalej. Niektórzy mówią o tym otwarcie. PewDiePie mówił otwarcie o problemach psychicznych, to jest największy youtuber na świecie, no chyba już nie, bo jest teraz MrBeast.
Z polskich youtuberów też nie chcę wymieniać, bo nie wiem, czy w końcu oni mi to tylko mówili, czy to było publicznie powiedziane, ale wiele załamań nerwowych, wiele problemów, wiele terapii i tak dalej. Jest to strasznie ciężkie dla psychiki, bycie ocenianym przez setki tysięcy albo miliony osób i mierzenie się z tym hejtem i każde twoje potknięcie, kiedy jest obserwowane przez cały kraj. To już mówię w wypadku takich największych youtuberów. No dobra, ale zróbmy sobie takie rozbicie tego na trzy główne zalety bycia youtuberem w oczach dzieci albo jakichś bardzo młodych ludzi. Pierwsza rzecz, nic nie robisz. Druga rzecz, jesteś super bogaty. Trzecia rzecz, ciągle się bawisz. Jesteś bogaty, już sobie o tym porozmawialiśmy, to nie jest takie proste. Jest ekstremalnie ciężko zrobić pieniądze na YouTubie. Bardzo, ale to bardzo ciężko. Druga sprawa. Nic nie robisz. Czy wy sobie zdajecie sprawę, ile ci tacy najbardziej znani youtuberzy pracują? Oni pracują non-stop. Okej, nie jest to praca w kopalni, ale obserwuję takich ludzi, nawet znam ich osobiście i to jest coś w stylu wstajesz rano i poświęcasz cały swój dzień robieniu filmów, a później idziesz spać i robisz to 7 dni w tygodniu. Nie masz wolnego, nie masz, nie wiem, 8 godzin dziennie, po czym możesz wyjść z biura i zapomnieć o wszystkim i sobie wychillować w domu, obejrzeć sobie Netflixa, nie? To jest cały czas tylko i wyłącznie YouTube i nic więcej. Całe twoje życie pochłania ten YouTube. I to jest ogromna ilość planowania, ogromna ilość ogarniania rekwizytów, ogromna ilość czasu poświęcona na wymyślanie tych tematów, pisanie scenariuszy później. Po tym wszystkim trzeba ten film nagrać. Zajmuje to wiele, wiele, wiele ujęć. Jak już się go nagra, to montaż ciągnie się godzinami. Później patrzysz na zegarek i jest godzina 23, a ty nadal nie skończyłeś. I ja nawet nie jestem najlepszym przykładem tego, bo nie nagrywałem nigdy tak ultra dużo. Chociaż miałem w sumie momenty, gdzie nagrywałem daily vlogi i to było 16 godzin dziennie w ciągłym ruchu i ciągłe rozkminianie, wymyślanie, co by nagrać, gdzie, czemu, czy to trzeba jeszcze raz, trzeba zmienić baterię w aparacie, bo się wyładowały, nie mamy już kolejnych, musimy ich gdzieś podładować i tak dalej, i tak dalej. Karta się zapełniła, to, tamto, cały dzień nagrywania, wracasz i w środku nocy montujesz, a na drugi dzień wstajesz o 6 rano, bo trzeba nagrywać dalej. Więc jeżeli ktoś myśli, że bycie youtuberem to jest nic nie robienie, to niech sobie to wybije z głowy.
Szczególnie, że chcemy osiągnąć sukces na YouTube, jaki taki poważniejszy, to jest ogromna ilość pracy. Ja teraz pracuję na pełny etat w normalnej firmie i czuję się, jakbym odpoczywał przy tym, co miałem na YouTubie. Więc jak ktoś myśli, o Jezu, on ma ciężką pracę, gdybym był YouTuberem, to sobie odpoczął wtedy, zarobił ogromne pieniądze i w ogóle, kompletnie tak nie jest. Mój poziom stresu teraz spadł o 90%. Mam o wiele więcej czasu i naprawdę pracując w normalnej, zwykłej pracy na pełny etat robię o wiele mniej niż jak byłem YouTuberem. Bo bycie YouTuberem to trochę tak jak własny biznes, taka jednoosobowa działalność gospodarcza. Jesteś cały czas w pracy, po prostu cały czas. Trzecia, ostatnia sprawa to było, będę się super świetnie bawił. Otóż, słuchajcie, nieraz już widziałem YouTuberów, którzy byli niewyspani, zestresowani, przemęczeni i wręcz albo byli wkurzeni, albo mieli prawie <laughs> że łzy w oczach. Ale włączyła się kamera i było hej, ale super, bawimy się, znowu kolejny odcinek. Ta dobra zabawa często jest tylko do kamery, słuchajcie. To nie jest tak dobra zabawa, jak wam się wydaje. Szczególnie, że ogląda to ktoś w wieku, nie wiem, 16-18 lat. To, że ktoś się do was uśmiecha i mówi, że super się bawi, to nie znaczy, że faktycznie tak jest. Ta osoba się może świetnie bawi, bo to fajnie wygląda do kamery. A tak naprawdę jest to bardzo ciężka praca. Ta osoba wolałaby w tym momencie być zupełnie w innym miejscu, wziąć chociaż ten jeden dzień wolnego i nie wiem, pobyć ze swoją rodziną, pobyć ze znajomymi tak po prostu, nie do kamery. Usiąść sobie na chwilę, obejrzeć sobie coś na Netflixie i odetchnąć. Ale niestety trzeba włączyć ten swój sztuczny uśmiech znowu i kolejny raz robić coś super fajnego do kamerki. Ha, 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 witam moich widzów. Naprawdę to, że to jest super świetna zabawa, to jest często iluzja. Nawet ja wpadłem w takie momenty, gdzie byłem w podróży i powiedzmy właśnie nagrywałem te daily vlogi i no musiałem nagrywać cały czas, bo taki już był plan, wszystko było przemyślane, już wyjechaliśmy na miejsce, no i co miałem, co wrócić? Albo nic nie zrobić nagle? No nie. Ten wyjazd musiał się zwrócić, jeżeli chodzi o finanse, bo wydałem na niego bardzo dużo pieniędzy. Więc trzeba było już nagrywać i robiłem rzeczy, które nie chciałem ich robić, ale po prostu musiałem, bo wiedziałem, że one się tak zwane, tak się mówi, klikną. Że je wy będziecie chcieli oglądać. Nie robisz się tego dla siebie, tylko robisz to dla widzów. Myśli się o tym, co ludzie będą chcieli widzieć, a nie co ty chcesz zrobić. Więc czasem jest to zabawa, bo da się to połączyć, a czasem jest to zupełnie inaczej. Czasem jest to wbrew temu, co ty osobiście jako youtuber chcesz zrobić. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest sam fakt nagrywania swojego życia.
Idąc na, już chyba o tym wspominałem kiedyś, idąc na przykład na plażę, żeby zobaczyć zachód słońca, bez kamery, możemy faktycznie być tu i teraz i tym widokiem się nacieszyć, skupić się na tym przeżyciu. A idąc na ten sam zachód słońca, jako część vloga powiedzmy, to jest zupełnie inna sprawa. Nagle musimy myśleć, że trzeba ustawić kamerę, sprawdzić, czy nie jest za ciemno, dostosować ustawienia, żeby ten zachód ładnie wyszedł. Nagle musimy pomyśleć, co tam powiemy w tym momencie, z jakich kątów to nagramy i tak dalej. I sprawdzić, czy aby ten zachód nam nie ucieknie, ponieważ wiadomo, że słońce się dla nas nie zatrzyma, więc trzeba się nagle zacząć śpieszyć. Zaczynamy biec na tą plażę, żeby tam być trochę wcześniej, żeby zdążyć ustawić tą kamerę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że w tym jakby w biegu tych wszystkich innych wydarzeń, podczas ogarniania tych wszystkich spraw, żeby to dobrze nagrać, to tracimy całą przyjemność tego doświadczenia. I później ewentualnie możemy zobaczyć na vlogu, jaki to był fajny zachód słońca, bo mieliśmy głowę zaprzątniętą tyloma różnymi rzeczami, że w ogóle nie byliśmy w stanie czerpać przyjemności z tej jakże wspaniałej chwili, jaką było na przykład oglądanie zachodu słońca na jakiejś egzotycznej wyspie na końcu świata. I tak jest ze wszystkim. Wiecie, w jakim byłem szoku, jak byłem kiedyś na wyjeździe, no by tylko 4 dni, ale byłem totalnie, nawet nie wziąłem kamery i miało to nigdy nie być na vlogu i nie było. Byłem po prostu na wakacjach takich zwykłych. Mogłem wstać, o której chciałem, pójść gdzie chcę, albo nie pójść nawet nigdzie i cały dzień leżeć tylko na leżaku w hotelu. I wtedy dotarło do mnie, jak wiele tracę nagrywając to wszystko na YouTube'a. Że tak naprawdę to ja nie byłem na żadnych wakacjach od lat. Bo te wszystkie wakacje, które były, żeby nagrać vlogi, to nie są tak naprawdę wakacje. To jest tak, jakbyście powiedzieli, że przewodnik wycieczki jest na wakacjach. Nie, on jest wtedy w pracy, wy jesteście na wakacjach. A jego praca to jest pokazywanie wam tego wszystkiego, więc dla niego to nie są żadne wakacje. To jest po prostu robota dla niego. I tak samo dla youtubera, który podróżuje, te wyjazdy to jest praca. Oczywiście, że część z tego to jest nadal przyjemność i nadal to jest lepsze niż nigdzie nie być i nic nie zobaczyć, ale kompletnie nie można tego porównać do normalnego wyjazdu, gdzie po prostu jesteśmy w 100% wolni i robimy co chcemy. Więc tutaj mam nadzieję, że wam obaliłem ten trzeci punkt, czyli świetna zabawa cały czas. Nie, w ogóle, w ogóle tak nie jest. Czasem się fajnie bawisz, a czasem wręcz przeciwnie. Tak samo jak w każdej pracy. To jednak właśnie jest praca, a nie zabawa. I przede wszystkim trzeba zrobić to, co do ciebie należy, a jeżeli przy okazji uda się dobrze bawić, no to jest to ogromny sukces. Jeżeli nie, trudno. Film musi wyjść. Dodajcie do tego wszystkiego ogromną niestabilność dochodów, czyli fakt, że możecie zarobić jednego dnia 10 tysięcy złotych, a drugiego 2 albo 1000.
I macie receptę na naprawdę ciężkie życie tak naprawdę. Pełne strachu, stresu, niestabilności, pełne nerwów przez to, że jesteście cały czas na świeczniku tak zwanym. Niech każdy, kto chce być youtuberem, zastanowi się 10 razy, zanim się w to wpakuje, bo oczywiście, że jest to wspaniały zawód i ludzie mają o wiele gorsze prace niż bycie youtuberem, ale żadna praca nie jest idealna. I mam nadzieję, że pokażecie ten film, nie wiem, swoim dzieciom, jakimś młodszym ludziom, którzy są oczarowani tym YouTube'em, albo jeżeli sami jesteście tą młodszą osobą, to mam nadzieję, że ten film da wam do myślenia. Bo to, co widzicie oglądając film, wygląda zupełnie inaczej z drugiej strony kamery. I tym akcentem zakończmy dzisiejszego vloga. Trzymajcie się i pamiętajcie, nie wszystko jest takie piękne, jak się wydaje. Na razie, cześć.